Dzień dobry. Zanurzmy się dzisiaj w historię. Konkretnie w dzieje Bierunia i okolic na Śląsku. Mamy przed sobą no, naprawdę ciekawe materiały. To fragmenty książki Danuty Kocurek o życiu społeczno-religijnym w dziewiętnastym i na początku dwudziestego wieku, a do tego taka perełka, zapiski z kroniki niejakiego H W Schaeffera z lat tysiąc osiemset dwadzieścia osiem do tysiąc osiemset trzydzieści siedem. Spróbujemy z tego wyłuskać, jak, jak naprawdę mogło wyglądać życie w tamtych, no, niespokojnych czasach transformacji.
Tak, to niezwykle ciekawy okres i świetne źródła. Mamy tu szerszy obraz historyczny ziemi pszczyńskiej, dzieje samego Bierunia.
I te fascynujące codzienne notatki Schaeffera.
Właśnie, dokładnie. To jest mieszanka tej wielkiej historii, pruskie rządy, reformy administracyjne, agrarne i tych małych ludzkich spraw.
No właśnie, zobaczmy, co z tego wynika. Jak ten okres wyglądał dla Bierunia.
To były czasy hmm, ogromnych zmian. Prusacy wprowadzają swoje porządki, reformy agrarne, które no, głęboko zmieniają strukturę społeczną. Mówimy tu chociażby o uwłaszczeniu chłopów.
Czyli nadaniu im ziemi na własność, tak? To musiała być rewolucja.
Dokładnie, rewolucja. Ziemia pszczyńska, a z nią Bieruń, przechodzi z rąk do rąk od Anhalt-Köthen po Hohenbergów, tych wielkich przemysłowców.
To musiało wpłynąć na wszystko, na gospodarkę lokalną pewnie też.
Oczywiście, sam Bieruń też się zmieniał, tracił prawa miejskie, potem je częściowo odzyskiwał, rozwijało się rzemiosło, aż w końcu w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym powstała tam nawet fabryka materiałów wybuchowych. To już taki znak nowych czasów.
I tu, wiesz, wchodzi ta kronika Schaeffera, która dodaje niesamowitego smaczku. To nie są tylko suche fakty. Czytamy na przykład o zarazach dziesiątkujących bydło w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym w Jaroszowicach. Wyobraźmy sobie, co to znaczyło dla tych ludzi, dla ich utrzymania.
Masakra po prostu.
Są zapiski o kłopotach z budową szkoły. To pokazuje, że nawet takie wydawałoby się podstawowe inwestycje wcale nie były proste.
Mhm.
Albo o kwarantannie na granicy z powodu cholery pod Warszawą. To brzmi, no, prawie jak doniesienia sprzed kilku lat.
Prawda. Niesamowite. A obok tego są rzeczy zupełnie, powiedzmy, codzienne, jak informacja z tysiąc osiemset trzydziestego piątego roku o złowieniu, uwaga, jesiotra w Wiśle koło Biasowic.
Jesiotra. Niesamowite.
Pokazuje to, że jak blisko natury, rzeki, żyli ci ludzie. Są też notatki o budowie dróg, jak ta nowa szosa z Mikołowa, czy nawet o planach budowy kolei żelaznej z Wrocławia.
Widać tą mieszankę starego z nowym.
A jak wyglądała sama społeczność? Mówimy głównie o katolikach, prawda? Ponad osiemdziesiąt siedem procent na początku wieku?
Tak, zdecydowanie. Ale byli też protestanci i, co ciekawe, całkiem spora, bo około dziewięćdziesięcioosobowa społeczność żydowska.
Jak te wielkie zmiany, te reformy pruskie, zmiany administracyjne, jak one wpływały na życie tych różnych grup? Czy ta kronika coś o tym mówi?
To jest właśnie fascynujące. Kronika pokazuje, jak te odgórne decyzje, na przykład edykt regulacyjny z tysiąc osiemset siódmego dotyczący rolnictwa, jak one przekładały się na konkret. Widzimy ten podział społeczny. Są bogaci gospodarze, mający po osiem, nawet dwadzieścia morgów pola, to całkiem sporo, morga to ponad pół hektara, ale są też chałupnicy, czyli ci biedniejsi, często bez własnej ziemi, żyjący z pracy najemnej, z rzemiosła.
Aha.
W tysiąc osiemset sześćdziesiątym w Bieruniu było na przykład trzy młynarze, trzy masarze, osiem handlarzy zbożem. Widać tą strukturę.
Czyli z jednej strony ta wielka polityka, przejmowanie dóbr przez Hochbergów, reformy pruskie.
Mhm.
A z drugiej strony takie zapiski o, nie wiem, poborze cła przy nowej szosie koło Urbanowic. Albo o wyborach do władz miejskich co trzy lata. Czy o próbach uregulowania spraw cechów rzemieślniczych na wzór bawarski.
Dokładnie.
To wszystko pokazuje, jak to społeczeństwo się jakoś tam organizowało, adaptowało.
Dokładnie tak. Te detale, jakieś spory o pastwiska, dzierżawa stawów, budowa karczmy, one pokazują puls codziennego życia. Życia, które toczyło się w cieniu tych wielkich przemian. Pruskie reformy, często postrzegane jako takie abstrakcyjne dekrety z Berlina, w tej kronice Schaeffera objawiają się w bardzo konkretnych problemach, działaniach.
Czyli widać ten bezpośredni wpływ, tak? Czasem pewnie chaotyczny.
Tak, czasem chaotyczny. I widać, jak rodziła się nowoczesna administracja, nawet na tym lokalnym poziomie. Śledzenie tego jest naprawdę niezwykle ciekawe.
Rzeczywiście te fragmenty, które omówiliśmy, dają niesamowity wgląd w tę złożoną historię Bierunia i okolic w dziewiętnastym wieku. To nie są tylko daty i nazwiska. To obraz społeczności w trakcie no, fundamentalnych zmian. Od zależności feudalnej, przez tą pruską modernizację, po pierwsze oznaki industrializacji.
Mhm. I widać, jak ci ludzie próbowali się jakoś w tym wszystkim odnaleźć, w tej nowej rzeczywistości.
Te materiały świetnie ilustrują tę dynamikę przemian na Śląsku. To była przecież część szerszych procesów w Europie. A te zapiski kronikarskie, choć czasem takie suche, czasem anegdotyczne, pozwalają niemal poczuć atmosferę tamtych czasów. Od strachu przed epidemią po no, satysfakcję z tego złowionego jesiotra.
Kończąc nasze dzisiejsze spotkanie z tymi źródłami, nasuwa mi się taka myśl. Jak cenne są takie właśnie lokalne kroniki, takie mikrohistorie.
Tak, zdecydowanie.
Często skupiamy się na tych em, wielkich narracjach historycznych, a zapominamy, że historia działa się też tu i teraz, dla ludzi w takich miejscach jak Bieruń. I może warto sobie zadać pytanie, czy my znamy podobne, takie szczegółowe opowieści o codziennym życiu minionych pokoleń z naszych własnych małych ojczyzn. To chyba daje do myślenia.